Witam serdecznie na kolejnym spotkaniu w systemie Miłości Ojca Pio, świętego Franciszka i wszystkich świętych, którzy żyli na tej ziemi, dorośli do nieba i poszli sobie do nieba. I my też musimy taką drogą prostą iść. Nie drogą filozofii, jakiejś wyimaginowanej duchowości, tylko prostą drogą, taką, jaką szedł Jezus. Zresztą Ojciec Pio kiedyś mi powiedział, że nie filozofuj, bo ci nie pomożemy. Zwłaszcza w tych pismach, o te pisma głównie chodziło. Więc nie filozofia, nie ezoteryka, nie jakaś wybujała duchowość pyszna, bo może być pyszna duchowość. Są istoty bardzo pyszne i uduchowione. To święty Ignacy Loyola właśnie o tym też mówił w swoich napisanych dziełach, rekolekcje czterdziestodniowe, to właśnie o tym jest mowa. Ja takie przeszedłem na początku rekolekcje, jak byłem w nowicjacie. Wszyscy przechodzą. Więc y, i te czterdzieści dni to milczenie cały czas, <clears throat> żeby się skupiać na zrozumieniu i wykłady, i medytacje, i tak dalej, i tak dalej. Więc można być pysznym, będąc uduchowionym, w cudzysłowie oczywiście, uduchowionym. Może takie symptomy są uduchowienia, ktoś tam widzi, obserwuje, ale w środku pycha, ogromna pycha i to rujnuje duszę najbardziej. Nie bieda fizyczna czy jakaś inna, ale pycha rujnuje duszę. I z pychy powstają wojny, z egoizmu. Pycha, egoizm to w zasadzie y, bardzo pokrewne emocje. Jedno z drugim jest powiązane. Kto ma imieniny, urodziny, to wszystkiego najlepszego. Życzę, wkładamy do koszyczka Ojca Pio wszystkie nasze sprawy i modlimy się za Polskę, żeby otrzymała lepszy rząd, bo ten, który jest, to w tej chwili jest tragiczny. Żeby się coś dobrego stało dla Polski, jak najszybciej. I oczywiście nasze emocje, nasze różne sprawy wkładamy do koszyczka Ojca Pio, aby to zamienić na dobro i miłość. Święty Michale Archaniele, przyjdź ze swoim niebiańskim wojskiem i uchroń nas przed demonem zła, który jak Bóg jest dobry, mocny i w miłości nieskończony. <clears throat> Troszkę mam chrypkę taką małą, ale to przeżyjemy, bo to przez upały. Najczęściej właśnie ludzie się też przeziębiają w upały, bo za, za bardzo rozgrzany organizm i, i zaczynają się zapalenia. <clears throat> Przeczytam wiersz Maćka Mamusi. Dobrzy ojcze, spoza gór, z nad ich szczytów i nad ptakami rozpostarty wybrałem. Jeszcze zanim tuliłeś mój niemowlęcy krzyk dłońmi matki, dobrze więc wybrałem matkę, co mi do ust podawała i od ust nie odejmowała, i tak ona biegnąc. Dobrze, ojcze, wybrałem ten spokój i miejsce dla ciebie, w które zaglądasz do mnie po wizytach gwiazd. Mówisz, próbuj być dobrym, jak one są dobre, jak one na niebie. Dzięki, ojcze, bo droga ciężka i bez chwili ogrodowej z córkami twymi kwiatami nie mógłbym dobrze mówić o tobie i o moim dobrym wyborze. Choć do nieba przyszło cisnąć się na czwartym piętrze, nie przebaczasz mi dobrych chwil razem z tobą, niech zostaną na zawsze, jak znamię na czole, niech nie będzie dla nich miłosierdzia. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku napisał to. <clears throat> Dobrze, to teraz jeszcze pamiętnik. Pamiętajcie. <laughs> Pamiętnik z Krakowa. Tak przez rok pisałem, <clears throat> żeby zostawić ślad tych różnych sytuacji moich wewnętrznych i zewnętrznych. drugiego grudnia osiemdziesiątego roku napisałem. Dzień przebiegł dość ciekawie. W jednym momencie byłem dość niecierpliwy. Boże, przepraszam Cię za to serdecznie. Przepraszam Cię, Aniele Stróżu, za nieposłuszeństwo Twoim słowom, jakie do mnie wyraźnie mówiłeś. Miałem jednocześnie sporo dobrych natchnień. Trudno to pogodzić ze sobą. Bóg się nie gniewa, tak jak człowiek.
Bóg jest niewzruszony na moje zło. Tak mnie pokochał, tak mnie kocha. Stale jednakowo, nawet gdy się upodlę niedoskonałościami. On się nie zmienia w miłości. Stąd pewnie te drobne natchnienia, niezależnie od moich upadków. I Ojciec Pio właśnie mówił mi nieraz też, że Bóg nie zmienia zdania, chociaż zmieni, czasami zmienia zdanie w stosunku do różnej sytuacji, ale jeśli chodzi o miłość, to nigdy nie zmienia się. I powiedział mi, żebym nie wiem jak zgrzeszył, to i tak Bóg będzie mnie kochał zawsze. <clears throat> Więc mamy dobrego Boga. Nie kościelnego, nie jakiegoś filozoficznego, tylko naprawdę jest najwspanialszym rodzicem, Ojciec Pio mówił. Jak zresztą Bóg może być religijny. Dobre natchnienia i myśli zapisuję w przeciągu całego dnia, nosząc kawałek kartki i długopis w kieszeni. Wtedy przy takich jawnych natchnieniach nie mógłbym nie pisać. Wiem, że to wszystko On sprawia, aby mnie upokorzyć i ukarać moją pychę. Wyraźnie mnie o tym przeświadcza, że bez Jego ingerencji nie mielibyśmy, nie jesteśmy w stanie nawet odpoczywać, a co dopiero pracować, myśleć czy kochać. Miłość Jezusa i moja słabość jest najlepszą dla mnie lekcją pokory. Intelektualne rozważania, teoretyczne spekulacje na temat świata i mądrości są mrzonkami. Dlatego Ojciec Pio też mówił, żeby o Starym Testamencie już zapomnieć za, na zawsze. Mówił mi to nieraz. Bo to jest historia żydowska. Dlaczego akurat Stary Testament, a nie jakieś pisma buddyjskie, hinduskie, tylko jakieś żywoty Żydów, <clears throat> jakieś teorie różne i historia głównie. I wojny opisane w tym, w tym, w tym Starym Testamencie. Więc to jest akurat, tak jest trochę to narzucone. Prawda jest inna. Wielu jest takich świętoszkowatych teoretyków, filozofów, a nawet historyków. Wcale nie są oni przez to bliżej Boga i prawdy. Bóg chce zamieszkać w sercu każdego osobno i tam go doświadczyć ogniem miłości. Jezusowi nie chodzi o ogólne, o ogólne rozważania, chodzi mu o konkretne doświadczenie miłości. Z każdym osobiście w sercu. Jak mi się wydaje, to dopiero jest prawdziwe chrześcijaństwo. Praktyka pobożności bez doświadczenia Boga w sercu, by się stać lepszym, nie ma sensu. Dewocja bez doświadczenia Boga na niewiele się zdaje, ale dewocja dla Niego, no to już jest coś. To koniec pamiętnika.
I jakieś rozważanie. Oczywiście, że <laughs> wolałbym, żeby mnie tutaj nikt nie widział i nie słyszał, ale bo, bo to dla mnie to, no, to jest jak jest. Ale dlatego jestem, ponieważ świat jest zły, ten grzech pierworodny cały czas nam dokucza, to wyjście z nieba, a Bóg jakoś tak sprawił, że, że tak jakby coś więcej wiem, dzięki rozmowom z Ojcem Pio właśnie, i trzeba mi się dzielić. Muszę się dzielić nawet tym, bo to dla naszego dobra, wspólnego, bo przecież wszyscy będziemy w niebie kiedyś, oby jak najszybciej. I dlatego jestem, żeby przyspieszać zbawienie każdej duszy. Ojciec kiedyś mi powiedział, że możesz pomóc, chociażbyś jednej duszy pomógł, to już jest bardzo, bardzo wiele, a możesz pomóc wielu. Więc to samo jest w stosunku do was. Też możecie pomagać wielu. <clears throat> Bo mądrość się krzewi sama, wiedza się krzewi sama, jeśli ją poczujesz w sercu i zrozumiesz, to ona promieniuje po prostu. Dobrze, to teraz coś z tych rozważań z drugiego tomu. <clears throat> Teoria, że im bardziej odseparujemy się od świata, tym więcej zyskamy nieba, jest błędną koncepcją. Wyrzekając się siebie, odmawiając sobie przyjemności, a w zamian poszukując cierpień i ofiar, jest drogą prowadzącą do depra, degradacji chorób psychicznych. Rozwój duchowy i modlitwa polega na akceptacji życia takim, jakie ono jest i nieustannym staraniu się zrozumienia jego różnych struktur, sprzeczności, napięć i zależności. Wiedza jest zbawieniem, a prawdziwa wiedza sięga Boga i Jego miłości. I Ojciec Pio tak mi powiedział. Im więcej wiesz, tym jesteś większy. No bo jak się nic nie wie, no to nic się nie chce. <laughs> A jak już się coś wie, to wyobraźnia zaczyna działać, a niebo jest wyobraźnią. Jest echem wyobraźni, jest wyobraźnią, jest emocją, szczęściem, uczuciem, wolą. A jak się nic nie wie, no to co się, to, to się nic nie chce. Dalej, jeszcze jedna myśl. Będziemy poznawać całą wieczność, ojciec mówił, więc ta wyobraźnia działa przez wieki.
Niezwykle trudno modlić się i wzrastać duchowo, nie widząc, nie wiedząc, co się wokół nas dzieje. Wrażliwość w, kon- w konfrontacji z życiem jest istotą modlitwy. Klepanie pacierzy, różańców i mantr nic nikomu nie da. Podobnie uszczęś- uczęszczanie do świątyń i kaplic. Czy ktoś zauważył ludzi, którzy przystępują do Komunii Świętej, że z miejsca na miejsc, na mie- że z miesiąca na miesiąc stają się lepsi? Wydaje się, że dzieci z rodzin ateistów są lepsze i rozsądniejsze. Ale oczywiście to nie jest reguła. Bywa też odwrotnie. I ojciec Pio mi tak powiedział. Nie jeden ateista jest bliżej Boga niż katolik. To jest prawda też. Bo ma miłość, jest wrażliwy na dobro innych, jest delikatny. Jeżeli taki jest, a jest ateistą, no to jest blisko Boga. <clears throat> Bo Bóg jest miłością, a jak masz miłość, to już jest okej. Nie musisz od razu wierzyć, bo, bo to różnie bywa. Różne klepki czasami mamy zablokowane i jedne rzeczy robimy dobrze, a drugie mm, źle. Ale to każdy dorasta do tego i potem już wie, o co chodzi. Jeszcze jedna myśl. Samo to, że nie możemy widzieć Boga i bezpośrednio z Nim rozmawiać, już świadczy o naszym oddaleniu od świata duchowego. Każdy upadł, każdy odpadł od Boga osobiście. Dlatego teraz osobiście ponosi tego konsekwencje. Będzie to trwało do czasu, aż osobiście wzniesie się do pięknej miłości. Wtedy powróci do domu i zobaczy nieskończone jego dzieło, niebo. Sami żeśmy to zepsuli, sami naprawiamy. Sami żeśmy sobie duszę poharatali <laughs> i sami musimy je leczyć teraz. <clears throat> Jak się widzi ludzi, którzy krzyczą, machają maczetami czy czymś, wysadzają się w powietrze, jeżdżą, krytykują tylko, nienawidzą, gwałcą, biją, no to, no to, to, to jaka to dusza jest? Poharatana. Te maczety właśnie mają, wewnętrzne maczety. Sam się harata i potem na zewnątrz to chce też mm, uzewnętrznić. Poharatana dusza. Piękna dusza jest dobra i łagodna, wyrozumiała, tolerancyjna. Jeśli tego nie ma, to znaczy, że dusza jest chora. Teraz będziemy widzieć coraz bardziej na ulicach Polski tych chorych dusz. <clears throat> A najbardziej chore dusze to są w tej Unii Europejskiej i czasami w rządzie. Jeszcze jedna myśl, bo oni do tego doprowadzają, zmuszają innych do tego. Źle edukują, złe ideologie i tak dalej. Kto nie próbuje komunikować się z Bogiem, doznaje najczęściej stresów. Tak samo, gdy ktoś nie umie pływać, tonie. Kto się nie modli, bardzo utrudnia życie sobie i innym. Kto się nie modli co dzień szczerze i pokornie, wystarczy, że myśli o Bogu. Rujnuje z sekundy na sekundę dobro tej planety. Czy ktoś znał dyktatorów, morderców, którzy stale i pokornie się modlili? Czy ktoś znał, a jeśli tacy nawet byli, robili to nieszczerze, dla kariery i uzyskania większego poparcia. Prawdziwa miłość nie krzywdzi. Pokornie codziennie wspin- wspomina Boga. Chcemy być miłością, ale zawsze wynika to ze współpracy z niebem. Jeśli nie ma współpracy z niebem, no to latają maczety i granaty. Proste, jak drut. Dobrze, to jeszcze na koniec wiersz mój. Klucz historii. <clears throat> O Jezu, jakie to długie. Nigdy nie lubiłem czytać, no ale trudno. <laughs> Się zmuszam do czytania, bo jąkam się. Klucz historii. Wiązania wieków z komórkami prezentacyjnych technik doświadczalnej teraźniejszości są jakby samoczynnym konkretem naukowo-twórczych przesłanek o zasadniczych wartościach przeznaczenia. Symbole urastają w wizję związków, odpowiedzi na sens, a w nowych i starych efektach filozofowanie gra rolę zmysłowości, zginając się w rozumienie bycia o bardzo popularnych wynikach materialistycznych. Zaktualizowane prawdziwe fakty ciała i duszy określa pobudliwa historia życia, bez cytowanych dziejów złudzenia. Kto wybiera proste dobro, jego poradnik przedrozumowanego poczucia staje się dodatni w pierwotne informacje prawdy.
Przetwarzanie nauk na egzystencjalny wymiar ponadczasowości, rozumienia samej natury czeka na klasyczną aprobatę szukających. Nic się nie przejmujcie, jeśli coś, nic nie zrozumieliście z tego. Ja <laughs> czasami samych też nie rozumiem. Ale to tyle na dzisiaj. Trzymajcie się systemu miłości, trwajcie i śpiewajcie. Śpiewajcie piękne rzeczy dla nieba, dla życia wiecznego. Ojciec Pio mówi, że w niebie jest wspaniała muzyka, tak piękna, że na ziemi jeszcze nikt tutaj takiej muzyki nie słyszał. Więc dziękuję duszy, która tworzy ostatnio piękne piosenki, właśnie pobudzające do myślenia o Bogu, o tym, że musimy iść, musimy być w drodze i szukamy mądrości i prawdy. To tyle. Trzymajcie się i pa pa.
W moich pismach jest zawarte wszystko to, co mówił mi. Przyprowadzam świętych wielu, by przekazać światło dni. Ojciec Pio mówił do mnie, Bóg dał ci taką głowę, byś zrozumiał wielkie rzeczy, byś wiódł życie nowe. Święci przy mnie wciąż stawali, w moim sercu, w mojej duszy. Ich obecność i prowadzenie moje pióro zawsze ruszy. Siostra Faustyna, królowa Jadwiga, Teresa Wielka, Jan Bosko, Michał Archanioł, z Franciszkiem z Asyżu. On patronem moim jest, z nim umówiłem się na wiele żyć. Wstecz Jan Bosko i Teresa Wielka zawsze przy mnie są. Przy moim pisaniu, w mojej głowie światłem świecą w noc. Lekkość w moich słowach, w ważnych sprawach z ich mocy tkwi. Ojciec Pio zawsze mówił, że to dar z góry mi. Ojciec Pio mówił do mnie, Bóg dał ci taką głowę, byś zrozumiał wielkie rzeczy, byś wiódł życie nowe. Święci przy mnie wciąż stawali, w moim sercu, w mojej duszy. Ich obecność, ich prowadzenie moje pióro zawsze ruszy. Siostrą rozmawiałem przez ponad trzydzieści lat. On mi dał duchową mądrość świętych głosów cały świat. W moich pismach jest zawarte wszystko to, co mówił mi.
Przyprowadzał świętych wielu, by przekazać światło dni. W Nowej Hucie wiedzę dostał Wiesław Matuch, tak to szło, by przekazać ją otwartym duszom gotowym na to. Ojciec Pio mu przekazał duchowych skarbów moc, by w świat wyruszył z wiedzą jak najjaśniejsza noc. W Nowej Hucie wiedzę dostał Wiesław Matuch, tak to szło, by przekazać ją otwartym duszom gotowym na to. Ojciec Pio mu przekazał duchowych skarbów moc, by w świat wyruszył z wiedzą jak najjaśniejsza noc.